Witamy Państwa w naszym programie Podatki Info. Dzisiaj omówimy następujące tematy.
Pracownicze plany kapitałowe,
Obowiązkowa strona internetowa dla spółek,
termin ustalenia składki na ubezpieczenie wypadkowe,
Mały ZUS Plus,
mijający termin wyboru karty podatkowej.
termin deklaracji PFRON. Zapraszamy.
Od 1 stycznia tego roku firmy zatrudniające od 50 do 249 pracowników są zobowiązane do utworzenia pracowniczych planów kapitałowych.
Od nowego roku każda spółka akcyjna i komandytowa akcyjna ma posiadać własną stronę internetową, którą ma zgłosić do Krajowego Rejestru Sądowego. Za niedopełnienie tego obowiązku grozi kara grzywny 5000 zł.
Przedsiębiorstwa, które w 2019 roku zgłaszały do ubezpieczenia wypadkowego co najmniej 10 osób, muszą złożyć do ZUS-u informację potrzebną do ustalenia składki na ubezpieczenie wypadkowe na druku ZUS i WA. Termin złożenia informacji upływa 31 stycznia.
Od 1 lutego wchodzi tzw. Mały ZUS Plus. Z obniżonych składek ZUS będą mogli skorzystać przedsiębiorcy, których przychód z działalności gospodarczej w 2019 roku nie przekroczył 120 tysięcy złotych. Termin zgłoszenia upływa z końcem lutego.
20 stycznia upływa termin wyboru karty podatkowej jako formy opodatkowania dochodów z działalności gospodarczej. Zawiadomienie o wyborze karty podatkowej zgłaszamy do urzędu na druku PIT-16.
Pracodawcy, którzy w 2019 roku dokonywali wpłat na rzecz PFRON, muszą złożyć deklarację podsumowującą. Termin upływa 20 stycznia.
I to już wszystko w dzisiejszym programie. Na kolejne wiadomości podatkowe zapraszamy już w następną środę. A jeżeli podoba Ci się nasz program, to subskrybuj.